I witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dziś materiał z wyjazdu, aczkolwiek będzie troszeczkę pocięty, gdyż wyjazd, z wyjazdu materiałów nie mam zbyt dużo, mam jedynie przylot ptaków. E, dzisiaj opowiem o locie finałowym u kolegi Kamila e, w, od, z oddziału Krosno. E, Kolega Kamil wrócił do tego sportu po ładnych kilku latach, około dziesięciu latach przerwy. Zaczął hodowlę zupełnie od nowa na gołębia, na gołębie młode w oddziale Krosno pięćset trzy. I kolega odezwał się do mnie w zeszłym roku, jakoś pod koniec zeszłego roku, E, oglądając filmy, e, śledząc moją hodowlę na bieżąco, e, postanowił oprzeć część tej swojej hodowli na start na moich gołębiach. E, w sumie mm, na start hodowli no, zamówił dla siebie sporą grupę gołębi. Było ich tutaj młodzieży ode mnie u niego około czterdziestu. Eee, No i tak zaczął zabawę. Łącznie e, również od kolegów z oddziału nabył, e, od, od znajomych różnych. Mm, miał tych gołąbków ogólnie około stu trzydziestu wszystkich. Do lotu e, gołębi zostało mu około stu dziesięciu, ponad, nieco ponad sto dziesięć chyba. E, a na lot finałowy piąty zakoszował jeszcze sto sztuk. Powiem szczerze, sezon w jego wykonaniu moim zdaniem imponujący. Jak na, jak na hodowcę, który wraca po tylu latach, wchodzi w te nowe realia, bo jednak lotowanie bardzo zmieniło się przez ostatnie lata. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to u niego wyglądało. Ja z mojej strony muszę bardzo, bardzo mu pogratulować i, i, i podziwiam takich hodowców, bo zaangażowanie jego w hodowlę była na, było naprawdę przepotężne i ogromne. E, widać, że starał się, bardzo dobrze do tego podchodził, pod kwest-, zwłaszcza z kwestiami zdrowotnymi. E, i naprawdę te ptaszki u niego utrzymane były w fenomenalnej kondycji. No i co mogę powiedzieć, jak poradziły sobie tam moje ptaszyny? Myślę, że bardzo fajnie, ale przede wszystkim na starcie Ode mnie wielkie, wielkie podziękowania dla Kamila, dla Basi za super weekend, który tam spędziliśmy. Naprawdę przesympatyczni ludzie. Mam nadzieję, że mm, kontakt między nami będzie utrzymany nadal. Z mojej strony bardzo cieszy mm, przede wszystkim, że ptaszki tam z mojej hodowli bardzo fajnie się spisały i przyczyniły się do, e, no myślę, niemałego sukcesu Kamila e, już w tym pierwszym jego roku po powrocie. Pokażę Wam teraz przylot gołębi, jak to u niego tam wygląda, a naprawdę piękna okolica, yy, już takie jeszcze niskie, ale już fajne góry, mega widoki, mega miejsce yy, uzdrowiskowe. No, powiem szczerze, piękny weekend, bardzo fajny wyjazd. Yy, mimo to, że tam niemalże czterysta kilometrów w jedną stronę, warto było się wybrać. Naprawdę coś, coś fantastycznego. No i przede wszystkim bardzo, bardzo miła atmosfera. Przyjęli nas, jakbyśmy znali się od lat. A znaliśmy się do tej pory jedynie z kontaktów telefonicznych. Naprawdę super weekend. A teraz dla Was przylot z naprawdę mega trudnego lotu, trzysta sześćdziesiąt kilometrów, z bocznym wiatrem w dzióbek, wypychającym. Ciepełko, naprawdę lot bardzo, bardzo wymagający. A później po tym, po, yy, krótkiej, po tej krótkiej relacji z przylotu przedstawię Wam po kolei, jak ptaki siadały yy, na poszczególnych pięciu lotach i co udało się koledze Kamilowi wylatać w tym sezonie.
Odbił? Odbił się? Odbił się?
Ten bez ogona chyba idzie. No, ten bez ogona. Ale górą idzie. Weszła już.
Małej, bo ja później nic nie widzę.
A jeden może jechać tylko. Ten drugi nie. A może. Tak.
Tak jak widzieliście, przylot gołębi, gdzie gołębie naprawdę mega, mega się starały, mega ambitnie wracały, wymęczone, ale naprawdę dały radę. Dystans już naprawdę bardzo odpowiedni. Było to dwa tygodnie temu, był to ten weekend, gdzie niemalże w całej Polsce były bardzo, bardzo ciężkie loty i również tam lot był bardzo, bardzo wymagający, ale ptaki naprawdę ciągły, ciągły bardzo, bardzo mocno. Coś, co mnie cieszyło od samego początku, to to, że moje ptaki u Kamila cały czas, chyba za wyjątkiem lotu drugiego, gdzie te pierwsze loty, wiadomo, te trzy pierwsze loty były łatwiejsze i one na pierwszym pokazały super, super klasę i super siadły. Na drugim locie w czołówce było ich nieco mniej. Trzeci lot już wrócił do normy. Czwarty to tam już w ogóle była rewelacja, gdzie było bodajże w serii sześć czy siedem moich gołąbków i na ostatnim locie również w pierwszych dziewięciu było sześć moich. Bardzo, bardzo to cieszy. Dwa najlepsze lotniki u Kamila to dwa moje oryginalne. No i przede wszystkim, jak na filmiku widzieliście, czerwony samczyk, syn Andaluza starego i syn Rudej Kity. Mm, najlepszy lotnik u Kamila i ogólnie w całym oddziale drugi lotnik. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Ja mówię, to jest coś, co e, bardzo mnie buduje na przyszłość, że te ptaszki z tej e, mojej małej hodowli naprawdę bardzo fajnie spisują się również u kolegów, u znajomych. E, I to jest coś, co naprawdę cieszy, że ktoś zaufał, ktoś e, obserwujący mnie wziął sobie taką drużynkę i naprawdę dała mu ona bardzo dużo radości, a myślę, że da mu jeszcze więcej. Rocznik został mu bardzo mocny, ptaki mocno się zlatywały, ściągały. W tej chwili ma ich bodajże ponad osiemdziesiąt, czy około osiemdziesięciu z tego rocznika po lotach, więc piękna brygada na start. A z tego, co poznałem kolegę Kamila, no to na pewno będzie się bardzo mocno angażował, jeśli chodzi o lotowanie w oddziale. A i z tego miejsca również bardzo chciałbym pozdrowić kolegów z sekcji, w której byłem również na koszowaniu. Koledzy poznali, koledzy bardzo miłe rozmowy, miłe pogaduchy. Naprawdę wielki szacun i pozdrowienia dla Was. Bardzo miła, fajna atmosfera.
Oby tak było na wszystkich punktach, na wszystkich, we wszystkich sekcjach. Naprawdę aż miło było tam pojechać. Naprawdę bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajne. Pierwszy raz coś takiego robiłem, że tak duża grupa gołębi z mojego gołębnika pojechała do kogoś i tak jak widać dają radę i, i naprawdę można w ten sposób również sobie hmm, budować jakieś swoje statko. Z, z Kamilem mieliśmy, co sam zaproponowałem, układ taki, że praktycznie jeden młody z gniazda szedł dla mnie, drugi szedł dla niego. E, dostał e, ptaki po moich czołowych gołębiach. Nie było tam żadnego wybierania, po tym dostanie, po tym nie dostanie. Dla siebie jedynie zostawiłem, wiadomo, po olimpijskiej, takie te moje z tych, tych czołowych, no, które wiadomo są, troszeczkę się cenią, ale z drugiej strony też, które chciałem sobie sprawdzić u siebie, czy po starym szpaku, ale dostał naprawdę z, również z lotników, yy, więc no, było sprawdzone porówno. Dostał, dostał naprawdę e, ptaki, jeżeli chodzi o moje stado, z najwyższej półki. No i jak widać, wszystko się to e, sprawdziło i naprawdę te ptaki pomogły mu wylatać naprawdę fajny wynik, bo jak na powrót e, po tylu latach do tego sportu, to Kamil wylatał tytuł drugiego wicemistrza oddziału z całości, czyli trzecie miejsce. E, Naprawdę wielkie, wielkie gratulacje, bo od samego początku już pierwszym lot, na po pierwszym locie już był na drugim miejscu, później e, na tym drugim delikatny spadek, drugi, trzeci, ale cały czas trzymał się w dziesiątce, cały czas trzymał się bliziutko. No i tu podobnie jak u mnie, gdzie trafił się na koniec lot ciężki, te dwa loty ciężkie ostatnio były właśnie pod wiaterek i te dwa loty właśnie zadecydowały, że ta pogoń za czołówką była bardzo, bardzo skuteczna. Te ptaki pokazały, co są warte. No i myślę, że jeszcze przez lata będą pokazywać, że naprawdę potrafią latać, zwłaszcza na takich lotach wysiłkowych, gdzie trzeba pokazać charakter i pokazać klasę. Dzisiaj nagrywamy w gołębniku wdów, aczkolwiek tutaj, jak widzimy, czeka, czeka na wysyłki, czeka na chętnych. No, kilka gołąbków stąd już jest zamówionych i pojedzie. A tutaj czekają gołąbki przygotowane dla Was, dla chętnych. Jeżeli ktoś miałby ochotę zasilić swoją hodowlę, to zapraszam również do kontaktu. I tutaj te ptaszki czekają, to są ptaki już zaszczepione. No, część jest tutaj na starych obrączkach, bo Bo niestety też troszeczkę brakło, e, troszkę małe nieporozumienie, a wyszło, dlatego były też zaszczepione na tych, za, za obrączkowane na starych obrączkach, które były z zeszłego roku jeszcze nasze, ale to nieważne, to są gołąbki raczej przeznaczone do rozpłodu, bo takie gołąbki oblatywać to już byłoby ciężko. E, są, czekają, zaszczepione, część już kompletnie wypierzona, wyglądają jak gołębie dorosłe, ale one sobie tutaj po prostu siedzą i e, w spokoju dorastają. Z tego miejsca jeszcze raz wielkie, wielkie brawa i gratulacje. Przede wszystkim też za decyzję, że taką podjął Kamil. Bardzo dużo fajnych ruchów. Podkreślę też, że Kamil nie leciał na moim programie. Nie leciał tak jak ja, leciał troszeczkę inaczej. Kilka rzeczy, owszem, typu pierzga, takie rzeczy stosował, aczkolwiek no, karmił gołębie grubiej niż ja, troszeczkę mocniej. To też nie było, nie były tylko karmy lekkostrawne i energetyczne, tak jak ja lecę, ale były tam karmy lotowe i jak widać również te ptaki się dostosowały i super, super się pokazały. Tyle z tego miejsca. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Kamila, pozdrowienia serdeczne dla Basi i dla rodzinki. Do zobaczenia dla Was, a dla wszystkich widzów. Wszystkiego dobrego. Szykujemy się, pierzymy ptaki, a jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu.